Breaking news. Polska została dziś zaskoczona informacją, której nikt się nie spodziewał. Zaledwie w ciągu najbliższych 24 godzin emerytury w całym kraju mają wzrosnąć, potwierdza Zakład Ubezpieczeń Społecznych. ZUS oficjalnie ogłosił nowe świadczenia i dodatki, które mają trafić do milionów polskich seniorów już od jutra. To decyzja bez precedensu, a reakcje społeczne są natychmiastowe. Z Warszawy nadajemy specjalne wydanie wiadomości. Witam Państwa. Imię i nazwisko prezentera. Dzisiejszy wieczór przejdzie do historii polskiego systemu emerytalnego. Według informacji, które otrzymaliśmy przed chwilą, rząd wraz z ZUS-em w trybie pilnym wprowadza natychmiastową podwyżkę świadczeń. Powód? Rosnące koszty życia, inflacja i presja społeczna, która w ostatnich tygodniach sięgnęła punktu krytycznego. Jak poinformował rzecznik ZUS, nowe środki pojawią się na kontach beneficjentów już w ciągu 24 godzin. To oznacza, że jeszcze przed jutrzejszym porankiem wielu emerytów może zobaczyć wyższe kwoty na swoich rachunkach. ZUS podkreśla, że decyzja jest w pełni zgodna z planem budżetowym, a operacja została przygotowana z najwyższą starannością. Według źródeł rządowych przeciętna emerytura wzrośnie średnio o 12%, a minimalne świadczenie o około 400 zł. Dodatkowo wprowadzono nowy dodatek zimowy, który ma pomóc w pokryciu kosztów ogrzewania i energii. Na ulicach Warszawy panuje ogromne poruszenie. Nasz reporter znajduje się właśnie pod główną siedzibą ZUS-u. Jak donosi, w budynku wciąż trwa praca pełną parą, a linie telefoniczne instytucji są przeciążone. Ludzie dzwonią, pytają, chcą potwierdzić, czy informacje są prawdziwe. Jeden z emerytów, pan Stanisław z Warszawy, powiedział naszej stacji: nie wierzę, słyszę o tym od rana i sprawdzam konto co godzinę. Jeśli to prawda, to wreszcie ktoś pomyślał o starszych ludziach. ZUS uspokaja, że wszystkie przelewy zostaną zrealizowane etapami w zależności od regionu i banku. Pierwsze wypłaty ruszyły już dziś wieczorem. Rzecznik instytucji zapewnia, proces przebiega bez zakłóceń. Pierwsze środki są już przekazywane, a pełne wdrożenie potrwa do jutra. Według naszych informacji decyzja zapadła po nadzwyczajnym spotkaniu w kancelarii premiera. Dyskutowano tam o sytuacji gospodarczej, rosnących kosztach energii oraz o narastającym niezadowoleniu społecznym. Premier miał osobiście nakazać wdrożenie planu podwyżek jeszcze przed końcem tygodnia. W kuluarach mówi się, że była to decyzja politycznie ryzykowna, ale konieczna. Analitycy zauważają, że ruch ten może znacząco wpłynąć na sytuację społeczną w kraju. Zwiększenie dochodów seniorów to impuls, który może pobudzić gospodarkę, ale również wpłynąć na wzrost inflacji.
Ekspert ekonomiczny dr Anna Kowalska skomentowała dla naszej stacji: To bez wątpienia historyczny moment. Nigdy wcześniej ZUS nie wdrożył tak dużej zmiany w tak krótkim czasie. Jednak pytanie brzmi, jak długo system wytrzyma to tempo? W mediach społecznościowych temat eksplodował. Hashtag Shiraj nowe emerytury stał się numerem 1 na Twitterze. Polacy wymieniają się informacjami, publikują zrzuty ekranu swoich kont i dzielą się emocjami. Jedni są zachwyceni, inni ostrożni, obawiając się, że to może być zbyt piękne, by było prawdziwe. W międzyczasie ZUS ogłosił uruchomienie specjalnej infolinii oraz wysyłkę SMS-ów potwierdzających wysokość nowych świadczeń. Instytucja prosi jednak o cierpliwość, ponieważ system jest wyjątkowo obciążony. Na ulicach dużych miast reporterzy zauważają coś, co można nazwać społecznym oddechem ulgi. Starsi ludzie rozmawiają ze sobą o decyzji rządu. Wielu z nich nie kryje wzruszenia. Pani Maria z Krakowa mówi: nie pamiętam, żeby ktoś tak szybko reagował. Jeśli to prawda, to dziś będę mogła spokojnie zasnąć. Wieczorem w Sejmie odbyła się także krótka debata, w której opozycja pytała, czy środki na podwyżki rzeczywiście są zabezpieczone. Minister finansów odpowiedział: budżet został przygotowany w sposób odpowiedzialny. Każda złotówka jest pod kontrolą. Mimo to eksperci ostrzegają, że jeśli wzrost świadczeń nie będzie szedł w parze ze wzrostem przychodów budżetowych, może to wywołać presję inflacyjną w najbliższych miesiącach. Ekonomiści podkreślają, że każda nagła zmiana w systemie emerytalnym wymaga precyzyjnego planowania finansowego, aby uniknąć niekontrolowanego wzrostu cen towarów i usług. Choć decyzja ZUS-u i rządu została przyjęta z entuzjazmem społecznym, niektórzy analitycy wskazują, że krótkotrwała ulga może mieć swoją cenę w dłuższej perspektywie. W rozmowie z naszą redakcją profesor Jerzy Nowak z Szkoły Głównej Handlowej zwrócił uwagę, że tak duże podwyżki zawsze mają konsekwencje dla całej gospodarki. Każda taka decyzja ma skutki długoterminowe. Od wydatków państwa, przez rynek pracy, aż po poziom inflacji. Ale z punktu widzenia społeczeństwa to gest, który był konieczny. Wiele osób żyje dziś na granicy ubóstwa, więc szybkie wsparcie jest moralnym obowiązkiem państwa, powiedział profesor. Ekspert dodał również, że kluczowe będzie teraz utrzymanie równowagi między pomocą społeczną a stabilnością finansów publicznych. Jego zdaniem rząd powinien monitorować sytuację z miesiąca na miesiąc i reagować na wszelkie sygnały nadmiernego wzrostu cen.
To, czy ta decyzja okaże się sukcesem, zależy nie tylko od wysokości wypłat, ale też od tego, jak uda się opanować skutki gospodarcze. Jeśli uda się zachować kontrolę, może to być przykład dla innych krajów w regionie, podsumował profesor Nowak. ZUS zapewnia, że celem reformy jest nie tylko wzrost emerytur, ale też poprawa jakości życia seniorów. W ramach programu Bezpieczna Jesień zapowiedziano dodatkowe wsparcie dla samotnych emerytów oraz dopłaty do leków dla osób powyżej 75 roku życia. Wieczorem premier ma wystąpić z krótkim oświadczeniem, w którym podsumuje szczegóły reformy. Według naszych źródeł przemówienie zostało przygotowane w trybie nadzwyczajnym i ma być nadane jednocześnie w kilku stacjach telewizyjnych. Nasz reporter z kancelarii premiera informuje, że w budynku panuje ogromne poruszenie. Od wczesnych godzin popołudniowych widać było wzmożony ruch wchodzących i wychodzących urzędników, dodatkowe patrole ochrony oraz dziennikarzy z najważniejszych stacji telewizyjnych w kraju. Korytarze, które zazwyczaj świecą pustkami po godzinach pracy, dziś tętnią życiem i napięciem. Każdy oczekuje na decyzję, która może zmienić finansową rzeczywistość milionów Polaków. Kamery są już ustawione, a służby techniczne dopinają ostatnie szczegóły transmisji na żywo. Pracownicy kancelarii regularnie wychodzą do dziennikarzy, jednak nikt nie udziela oficjalnych komentarzy. W powietrzu czuć atmosferę oczekiwania i niepewności, jak przed ogłoszeniem historycznej decyzji. Niektórzy reporterzy mówią wprost, że dawno nie widzieli w tym miejscu takiego napięcia. Wszyscy czekają tylko na jedno zdanie. Potwierdzenie, że pieniądze faktycznie trafią do obywateli jeszcze tej nocy. Jeśli to się potwierdzi, będzie to bezprecedensowy krok w historii ZUS-u i polskiego systemu emerytalnego. W kuluarach mówi się, że komunikat może zostać ogłoszony tuż po godzinie 22, gdy premier zakończy naradę z ministrem finansów. Wtedy Polska wstrzyma oddech, a oczy milionów widzów skierują się w stronę ekranów. Na zakończenie warto przypomnieć, że w historii ZUS nie zdarzyło się jeszcze, by tak duża zmiana została wprowadzona w ciągu jednego dnia. To moment, który z pewnością zapisze się w kronikach polskiego życia społecznego. Dla widzów, którzy dopiero włączyli telewizory, w ciągu 24 godzin wzrosną emerytury w całej Polsce. ZUS potwierdza, że nowe świadczenia i dodatki są już w drodze, a pierwsze przelewy ruszyły. To była specjalna edycja wiadomości. Z Warszawy mówił dla Państwa imię i nazwisko prezentera. Dziękujemy, że byli Państwo z nami w tym historycznym dniu. Pozostajemy w trybie alertowym i będziemy informować na bieżąco o dalszym rozwoju sytuacji.